Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie powiemy sobie troszeczkę o tym, jak Fortnite ukrył darmowe pięćset V-dolców. Jednak na wstępie tego materiału prosiłbym Ciebie o zostawienie łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, a teraz przechodzimy już do filmu. I tak, na wczorajszym live'ie powiedziałem wam, że z dniem dzisiejszym zaczynamy temat sylwestrowy na tym kanale, aczkolwiek informacja dotycząca tego pakietu jest na tyle ważna oraz istotna, że postanowiłem poruszyć ten film, a temat sylwestrowy poruszyć od jutra aż do pierwszego stycznia. A więc jak wiecie, jakiś tydzień temu w grze Fortnite w sklepie z przedmiotami pojawił się pakiet za dwadzieścia siedem przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, a jest to ten oto pakiet żelka, który widzicie teraz w tle. Zawiera on normalnie skina, plecak, kilof oraz co ważne tysiąc fałdolców. I Fortnite przez przypadek dał tam tysiąc fałdolców zamiast pięćset, które było planowane. A pakiet kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli równowartość samych tysiąca fałdolców. A wy nie dość, że macie tamte tysiąc fałdolców, to jeszcze skina z plecakiem oraz kilofem. Wszystkie osoby, które zakupiły takowy pakiet, dostaną zwrot pięciuset fałdolców dniem trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku po aktualizacji we wtorek. Tak więc według mnie naprawdę warto jest kupić takowy pakiet, ponieważ możecie wykorzystać te fałdolce, a nikt wam ich nie zabierze. Tak jak też wspomniałem na początku tego odcinka, z dniem jutrzejszym do dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na tym kanale będzie poruszany temat Sylwestra oraz ogólnie Nowego Roku w grze. No i standardowo, tak jak co roku, zapraszam was na streama pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie zero zero trzydzieści. A na ten moment się już będę z wami żegnał i trzymajcie się, siemanko.